Jeżeli chodzi o rozbudowę szpitala, wczoraj mieliśmy społeczną radę SPZOZ-u, no i nim tam pojechałam, byłam ciekawa, jak to ruszyło, ponieważ do 31 marca to się uprawomocniło i zaglądam tutaj od tyłu, mówię, co tam widać. Ja mówię, widzę, że teren rozgrzebany i powiedziałam to tak trochę żartobliwie, ja mówię, widać, że tam coś było robione, może robotnicy byli, ale chyba mieli czapki niewidki, bo ja ich nie widziałam. Tak to powiedziałam, no bo chyba z bajki wiecie, jak ktoś założył czapkę niewidkę, to był niewidzialny, nie? No i w związku z tym dzisiaj mailowo, ponieważ wczoraj było nam to przedstawiane, ile pieniążków już wydano na rozbudowę szpitala. Jak Państwo myślicie, nim tu przyjechałam, to zdążyłam, jak to się mówi, z poczty mailowej sobie wydrukować, bo pan Marcin pewno nawet nie zajrzał.
Dokładnie. Ale wczoraj było nam to przedstawiane.
Przedstawiane, ale ja sobie szybko pisałam i podliczyłam, ale nie doszacowałam.
Jednak więcej, tak?
Jednak więcej, nie doszacowałam, bo tak szybko pisałam. Do dnia 15 kwietnia roku 15 z budżetu powiatu wydatkowano kwotę jaką? 767 263 zł i 50 groszy. I szczegóły i tak dalej. W związku z...
No ale tam się nic nie robi, tak?
Jak się robi? No, nie, wyrównali, przepraszam, że tak mówię, jak się nic nie robi. Wyrównali teren, tam porozbierali, gdzieś tam niwelowali nadzór inwestorski i wszystko inne, to wszystko już kosztuje. A koszt tej inwestycji jest taki nie za duży. Powiem to w cudzysłowie, żebyście nie mówili, że tutaj tego. 12 903 216 zł. Łącznie z robotami dodatkowymi, przygotowaniem budynku pod ewentualną rozbudowę o trzecią kondygnację.
Czy my mówimy o gołym budynku, czy o gotowym szpitalu?
Także, że...
Czy gotowy bez wyposażenia?
A co ma być w tym budynku, też tu mamy napisane, niech pan słucha, panie Galusik.
Stan surowy.
No to wszyscy niech słuchają.
Wykonanie rozbudowy i przebudowa istniejących pomieszczeń bloku operacyjnego i oddziału anestezjologii, intensywnej terapii oraz budowy nowego skrzydła szpitala z zespołem poradni, oddziałem internistyczno-kardiologicznym oraz oddziałem ginekologiczno-położniczym, oddziałem noworodkowym i blokiem porodowym szpitala w Grodzisku Wielkopolskim, wykonanie robót budowlano-montażowo-instalacyjnych wraz z uzyskaniem Z uzyskaniem pozwolenia na użytkowanie obiektu. Projekt budowlany i wykonawczy wraz z prawomocną decyzją pozwolenia na budowę wykonane zostały do dnia 31 marca 2015 roku. To są dokumenty, które wszyscy radni, dlatego że ja mówiłam wszystkim rozesłać, żeby byli świadomi, co się dzieje i jak postępuje to wszystko. I dzisiaj w poczcie mailowej wszyscy radni, którzy odbierają pocztę mailową, to otrzymali.
Jako radny powiatowy z klubu Prawo i Sprawiedliwość nie uważam, że rozbudowa szpitala na dzień dzisiejszy i byłaby dla nas korzystna, ponieważ mamy wysokie zobowiązanie wobec firmy Renimed. Sprawa w sądzie na ponad 8 milionów złotych. Nie wiemy, jak się skończy. Powiat zadłużony do 2036 roku bez możliwości kredytowania. Dlatego obecna rozbudowa szpitala, którą podjął zarząd powiatu poprzedniej kadencji wraz z radą poprzedniej kadencji, uważam, że jest nieopłacalna dla powiatu grodziskiego. Rada powiatu poprzedniej kadencji powinna zająć się sprawą kardiologii inwazyjnej, doprowadzić tą sprawę do końca, nawet przywrócić możliwość, by ta pracownia funkcjonowała, bo jest to krok ku przyszłości. Jak dostosować szpital? Pytanie dość trudne, aczkolwiek należy sobie powiedzieć wprost. Szpital w Olsztynie, koncepcja pierwsza, bez rozbudowy, modernizacja obecnych budynków. Czy w Grodzisku nie moglibyśmy również zmodernizować obecnych budynków? Uważam jak najbardziej, że tak. Moglibyśmy zmodernizować te budynki, które mamy, a w zamian budowania kolejnego gmachu budynku, w którym mają się znaleźć usługi, które już świadczymy, moglibyśmy postawić nowoczesne lądowisko dla helikopterów.
Moim zdaniem powiat prowadzi zbyt małą politykę informacyjną, bo jak wiemy, szpital jest potrzebny wszystkim, rozbudowa szpitala jest jak najbardziej potrzebna. Dzisiaj się na spotkaniu dowiedziałem, że szpital jest rozbudowany i to na pokaźną kwotę 12 milionów. Jako młody obywatel nic o tym na razie nie wiem, że jest cokolwiek rozbudowane, a po prostu chciałbym wiedzieć, co się obok nas dzieje, co jest tam dokładnie kupowane, jaka część szpitala ma być, jaka część szpitala ma być po prostu rozbudowana. I chciałbym mieć po prostu świadomość tego wszystkiego i domagam się po prostu od radnych większej polityki informacyjnej, żeby wzbudzić po prostu większą świadomość u ludzi w Grodzisku, co się wokół nich dzieje.